Hej, cześć, siemanko, z tej strony VCR, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj bardzo ważna informacja, parę minut temu na Twitterze wyszły nowości. W poniedziałek rusza nowa giera od Supercella, Rush Wars, tak jest, Rush Wars. Wszyscy więksi twórcy właśnie tutaj puścili newsa, że 26, czyli w poniedziałek wychodzi nowa giera Rush Wars. Tutaj mamy coś takiego, że tak, że 26 beta i nie wiadomo w sumie o co chodzi, jestem tak mega podjarany. Prosiłbym was o zostawienie łapeczki w górę dla zasięgu, subskrypcję tutaj na dole, jeśli możecie, to pokażcie to innym, bo nie każdy ma Twittera, nie każdy być może o tym wie, że 26 rusza giereczka nowa i ona, uwaga, będzie, słuchajcie, dostępna, zaraz wam powiem, w jakich krajach ona będzie dostępna. Ona będzie dostępna w Kanadzie, w Australii i także w Nowej Zelandii. Będzie na Androida i na iOS-a, czyli po prostu znowu będzie trzeba zrobić sobie sklep właśnie na Kanadę i wtedy będzie okazja pobrać Rush Wars. Jestem mega, jestem mega, mega podjarany tą gierką, bo jeśli wychodzi nowa gra od Supercella, to musi być jakiś sztos. No i co? Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie łapeczkę w górę. W poniedziałek ruszamy być może z nowym materiałem na kanale, czyli z Rush Wars. Spokojnie, Brawl Stars będzie, jest zakończenie sezonu w poniedziałek, więc trzeba coś nagrać. No i co? No i kurczę, powiem wam, że masakra, że się mega cieszę. Oczywiście zapraszam na mojego Instagrama. Tak jest, tutaj macie VCR, podłoga YouTube, wbijajcie tutaj na mojego Twittera. Tak jest. I ja pierdzielę, co się, słuchajcie, stało? Co się, kurczę, stało, że nowa gra wychodzi? Ja nie wiem, Supercell miesiąc temu był na urlopie i mieli chyba w planach tutaj zapowiedź gierki. No coś, kurczę, niesamowitego. I zapewne szykuje nam się jeszcze jakiś fajny update w Brawl Stars, czyli będzie co nagrywać. Jestem mega podjarany, nowa gierka, ja będę grać w to, o masakra. Dobra, tutaj Lejtox, to znaczy tutaj reprezentacja Polski, czyli menadżer, może jakaś drużyna narodowa w nowej grze, a może, a może, a może. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, jestem mega podjarany, łapeczka w górę obowiązkowo. Widzimy się w następnym odcinku, być może już z Rush Wars. Nie no, na jutro mam przygotowany odcinek. Na jutro mam przygotowany odcinek z Star Powera, z nowego Star Powera do Penny, więc wbijajcie o godzinie 18. Ja zmykam, jadę na wesele, więc bawcie się dobrze, miłego weekendu, więc bawcie... Nie, to wy mi powinniście życzyć dobrej zabawy. Dobra, nieważne, bo jestem mega podjarany, jestem mega podjarany. To tyle, trzymajcie się ciepło, cześć, pozdro, hejka.